Wszyscy myślał, że tak mu ujdzie na suchu jebali, kurwa, i się zajebali, kurwa, spierdala, spierdkami zajebany mi, kurwa, ale chuj z niego, to jest debil stary, spierdolony został już, gówno stary z niego, kurwa, chuj jebany z niego, gówno z niego, gówno z niego, kurwa, tryska mu z gówna, gówno, gówno, cały pole, gówno, kurwa, gówno, gówno już rozpierdolony, leży, kliczy, kurwa, na podłodze rozpierdolony, aniołek go, kurwa, rozchodził jak gówno, bo to gówno, to jest kurwa, szatan, jebany chuj, jebać D S B, depresja to autyzm, a nie kurwa depresja, gówno dupa, jebać kobiety, gówno, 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 jebać czarnuchów i Azjatów, kurwa, tylko jebali biali, ej, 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 jeban czerwony diabeł do piekła, kurwa, se poszedł i teraz, kurwa, się zbuntował, gówno rozpierdolony, już siedzi, kurwa, rozjebany na dywanie, gówniarz z niego zajebany, a to mój prosty przekaz, gówno to, kurwa, gówno, ej, pieluszki oddawajcie, nikogo się nie bajcie, a pan z wami, nara, kurwa.